Dzień dobry. Witam Państwa ponownie, witam wszystkich ponownie. Dla przypomnienia, nazywam się Przemysław Goranin. Jestem nauczycielem prawa w szkole dla dorosłych, absolwentem prawa administracji, politologii i pedagogiki. A dzisiaj będę mówił o sąsiadach, którzy utrudniają nam życie głośnym zachowaniem, gdzie, jak możemy tutaj interweniować, gdzie ostatecznie składać skargi, a co można zrobić, zanim skargę złożymy oczywiście. Jest to pierwsza część serii nagrań na temat skarg. Później będę oprócz skarg omawiał także donos, różnicę między skargą a donosem w świetle prawa. Więc rozpoczynając temat, dodam jeszcze, że na moim kanale jest dostępne także nagranie na temat zakłócania porządku i spokoju publicznego. A dziś powiem, jak można jeszcze zadziałać, zanim sąsiad, który uprzykrza nam życie, zanim skieruje się tego człowieka do odpowiednich organów, na policję, pozwolę sobie także na prywata, będę mówił o swoim przypadku i moich uciążliwych sąsiadach zza ściany. Przede wszystkim y, mówi się niekiedy, że czasami niektórzy podnoszą larum, y, że są przewrażliwieni i zgłaszają przypadki, które na przykład nie wymagają interwencji policji, sądu. Okej, czasami tak jest i policja jest wzywana niekiedy niepotrzebnie, bo jest to przewrażliwienie sąsiada, któremu na przykład przeszkadza coś, ale z drugiej strony czasami jest tak, że sąsiad puszcza głośną muzykę, a za ścianą jest ktoś, kto choruje, na przykład na nowotwór. Jemu to przeszkadza. Czy ma małe dziecko. I są takie też zasady współżycia społecznego, więc nie zawsze jest to przewrażliwienie. A więc zanim jeszcze udamy się na policję, do prokuratury, można porozmawiać z sąsiadem. Powiem na własnym przykładzie. Ja mam za ścianą rodzinę obcokrajowców. Broń Boże, nie jestem nacjonalistycznie nastawiony. Ja mam także wśród obcokrajowców znajomych i przyjaciół. Natomiast ci ludzie są wyjątkowo uciążliwi, hałaśliwi, głośni. W nocy imprezują, głośno mówią, wydaje im się, że nic się nie dzieje. I najpierw próbowałem spokojnie rozmawiać, obiecywali, że będzie ciszej. Jednak nie przynosiło to skutków. Czasami sąsiad, pod ojciec rodziny, pod wpływem alkoholu yy, również podnosił głos, krzyczał, głośno było go słychać. I kiedyś, kiedy już było głośno, wszedłem do ich mieszkania, bo oni piątek, świątek, niedziela mieli zawsze otwarte drzwi. Zwróciłem uwagę, ten człowiek patrzył tak, jakby na mnie nie rozumiał. No nie rozumiał polskiej kultury. Także, że tutaj obowiązują pewne zasady. I w końcu, kiedy miarka się przebrała, oczywiście zgłosiłem sprawę na policję, było to w święta.
Przez dwa miesiące mieliśmy spokój. Po dwóch miesiącach był już ponowny, ponownie to samo. Sąsiad skierował do mnie groźbę karalną. W związku z tym już zgłosiłem się do komendy, do Wydziału Dochodzeniowo-Śledczego. Oprócz tego został zgłoszony do działu wykroczeń. Z przykrością przyznam, że do pana dzielnicowego na moim osiedlu nie można się dodzwonić, a akurat zgłaszałem skargę także w formie pisemnej. I teraz tak. Jeżeli już mamy pewność, że działania... Najpierw jest możliwa rozmowa oczywiście z sąsiadem, czasami to skutkuje, no w moim przypadku nie. A dodam, że w święta na przykład moi sąsiedzi zachowali się bardzo prowokująco. Jeżeli już rozumiemy, że działania sąsiada są złośliwe, chociaż część wynika także z jego braku obycia i kultury niestety, że zakłócany jest tak zwany spokój i porządek publiczny, a także spoczynek nocny, to nie należy tego ignorować i udać się na skargę tak, jak ja to zrobiłem. Sprawy trwają długo, ale można też skierować do sądu, do prokuratury i jeżeli jeszcze pojawiła się, pojawia się groźba karalna, to oczywiście rozsądnie będzie zgłaszać te sprawy. Ja dodam, że zgłaszałem jeszcze do administracji, do spółdzielni, między innymi. To jest w tym momencie dobre działanie. I jest tu potrzebna odpowiednia kolejność, czyli zgłoszenie sytuacji sąsiadowi. Jeżeli tak jak w moim przypadku nie przynosi to efektu, oczywiście można zgłosić, ale na przykład oczywiście pokojowo, bez nerwów, aczkolwiek już w ostatniej chwili, kiedy już zgłaszałem po raz kolejny, byłem zdenerwowany, aczkolwiek nie krzyczałem, to mogę powiedzieć szczerze. Najpierw próbowałem rozmawiać pokojowo. Nie zawsze jest tak łatwo, w moim przypadku tak nie było. Ja akurat nie zdecydowałem się na tak zwane publiczne napiętnowanie, które jest zgodne z przepisem prawa, chociaż napiętnowanie, stygmatyzowanie kogoś może się kojarzyć źle, bo konotacja słowa napiętnowanie jest pejoratywna. Ma to wszystko złe znaczenie, ale jeżeli po prostu część sąsiadów nie zdaje sobie sprawy z jego zachowania, u mnie niestety część zdaje sobie sprawę i milczy, a część nie wie, to można przygotować ogłoszenie, w którym publicznie informuje się hałaśliwego sąsiada o jego zachowaniu, wysuwa się żądanie zaprzestania zakłócania tego porządku. W piśmie, które może być anonimowe, zwracamy się tylko do tej osoby. Oczywiście najlepiej nie wymieniać imienia, nazwiska, ale na przykład lokator z mieszkania numer pięćdziesiąt osiem i informujemy w ten sposób innych mieszkańców. Ja powiem szczerze, u mnie sprawa jest w toku. Ja takie pismo zamieściłem oczywiście po ostatniej libacji, bo sąsiad przez pewien czas był spokojny, a niestety yy, poprzednią sobotę pofolgował sobie i razem z kolegą głośno się zachowywali i w bloku, i poza.
Czasami sąsiad może się zawstydzić, aczkolwiek jeżeli sąsiad ma bardzo niską kulturę, to tego nie będzie. I ogłoszenie może być na drzwiach, może być na klatce, ja akurat umieściłem na klatce. Pewnie zostanie usunięte za jego sprawą, tak było w moim przypadku. Ja nie posunąłem się, ja, u mnie kolejność była odwrotna, jeszcze dodam, bo najpierw policja, potem dopiero to napiętnowanie. Ale naj, najpierw może być napiętnowanie, później yy, można zgłosić odpowiednim służbom. I publicznie ten problem można wytknąć. Yy, ludzie są powiadomieni już, także nie wszyscy są bierni, część osób działa aktywnie. I yy, oczywiście można zgłosić także do właściciela, do wspólnoty mieszkaniowej uciążliwego sąsiada. Ja to już zrobiłem w tym samym czasie, kiedy zgłaszałem sprawę na policję. Upomnieć tego sąsiada stosownym jakimś pismem, może być wizyta pracownika reprezentującego dany organ, a kiedy sąsiad jest problemem dla większej liczby lokatorów, to pismo, na którym znajdują się podpisy większej liczby osób. No niestety często spora część lokatorów chowa w głowy w piasek, niektórzy liczą, że sprawę rozwiąże ktoś za nich. Mi część lokatorów gratulowała, ale niestety reszta, reszta na tym się skończyło. Tak, reszta milczała, część gratulowała, ale, ale milczą dalej. Milczą, korzystają po prostu z okresów spokoju wywalczonych dzięki moim interwencjom. Oczywiście spółdzielnia ma także własny regulamin, bo muszę Państwu powiedzieć o pewnej kwestii, że w polskim prawie nie ma czegoś takiego jak cisza nocna, jest zakłócanie porządku i spokoju publicznego, porządku lub spokoju publicznego, w tym spoczynku nocnego. A tak zwana cisza nocna to już są wewnętrzne przepisy wspólnot mieszkaniowych, spółdzielni, et cetera. Tak to naprawdę wygląda. Więc o tym też warto wiedzieć, warto y, pamiętać. Ale to nie znaczy, że każdy może sobie pozwolić na wszystko, a to z tego względu, że właśnie mamy tak zwane zakłócanie spoczynku nocnego także. A nawet w ciągu dnia można zgłosić hałasy, jeżeli jest przekroczenie też pewnych granic, tak? A te granice są płynne. Tak jak mówię, są osoby, które są ciężko chore, czy mają bardzo małe dzieci i one nie są przewrażliwione, jeżeli zwracają sąsiadowi uwagę. A co do samej uciążliwości sąsiedzkiej mamy taką definicję. Oczywiście dla jednej osoby, która na przykład jest, ma problemy zdrowotne, małe dzieci, uciążliwość to już jest zbytni hałas. Dla innej to jest coś więcej. Jednak zawsze reakcja jest konieczna.
Kiedy publiczne napiętnowanie nie przynosi efektu, mówiłem też o powiadomieniu organów administracyjnych przed chwilą właśnie. I później ostatecznie zawiadamiamy policję albo też straż miejską. I wtedy oczywiście może to mocno zaburzyć nasze relacje z sąsiadem, ale przepraszam, ten sąsiad zaburzył je wcześniej, zakłócając spokój, porządek publiczny. I tak naprawdę, mówiąc kolokwialnie, sam sobie nagrabił. Sam ściągnął na siebie ten, yy, te konsekwencje. Więc mamy prawo odpocząć, mamy prawo odpocząć po pracy również. Ja nie mówię o sytuacjach takich jak remont na przykład, kiedy sąsiad kuje młotkiem, no ma do tego prawo, oczywiście, ale mówię o zakłócaniu porządku. Oczywiście są numery alarmowe, numery alarmowe mamy w internecie, jest ten ogólny sto dwanaście, który łączy nas także z policją. I niekiedy wystarczy jedna wizyta funkcjonariuszy, no w moim przypadku, yy, pozwalam sobie w tym nagraniu na prywatę, jedna rozmowa, interwencja poskutkowała na dwa miesiące, po dwóch miesiącach było już gorzej. Yy, Został, jeszcze dodam, jeżeli ktoś wynajmuje na przykład mieszkanie, powiadamia się wynajmującego, wynajmujący ma obowiązek porozmawiać z najemcą, interweniować. I oczywiście warto także, ja to robię, rejestrować wszystkie negatywne, negatywne działania. Jeżeli czasami ludzie boją się wyjść, jeżeli ktoś jest agresywny, ale ja parę agresywnych zachowań nagrałem, a kiedy sąsiad na przykład kierował do mnie groźby karalne, funkcjonariusze zawsze, funkcjonariusze po prostu to wszystko nagrywali, bo oni zawsze nagrywają przebieg wizyty. Na moją prośbę zostało zabezpieczone nagranie i zajmuje się teraz tym Wydział Dochodzeniowo-Śledczy. A więc tak, powtórzenie czynności, należy przykuć uwagę adekwatnych służb do tej sytuacji kłopotliwej osoby i one najczęściej najpierw upominają, potem jest mandat i potem sprawa do sądu. I tą sprawę możemy, kierują sprawę do sądu. Oczywiście tą sprawę możemy także sami skierować, pominąć te służby. Ale rozwiązanie może być traktowane, no to już wtedy jest taka absolutna konieczność. Te sprawy nieraz przeciągają się w czasie i szybkich rezultatów nie ma, ale mimo wszystko należy działać. I osoby, które chowają głowy w piasek, bo na przykład się boją, powiem tak, nie jest to dobre działanie, bo nie jest to dobre zachowanie, bo razem można zdziałać dużo więcej. A kiedy już jest batalia sądowa, należy rejestrować działania sąsiada. Ja na przykład systematycznie wysyłałem skargi. Najpierw do dzielnicowego i wszystkie kopie potem do administracji spółdzielni. Byłem także z wizytą w administracji, także w spółdzielni mieszkaniowej mojego osiedla, także w Wydziale Dochodzeniowo-Śledczym, w Wydziale Wykroczeń.
I jeżeli idziemy na przykład do tego sądu, gdzie zaskarżamy tego człowieka, to idąc do sądu tylko z wersją tych wydarzeń, a ta wersja nie jest poparta jakimiś dowodami, ciężko nam liczyć na dobre rezultaty, tak? Bo to jest słowo przeciwko słowu. Ale sąd może wtedy umorzyć sprawę, ale można wykonać zawsze nagrania, które potwierdzą hałas, przygotować jakieś pomiary za pomocą miernika dźwięku. Ja wiem, że można chyba aplikację znaleźć także w internecie. Mieć także świadków, chociaż nie zawsze to jest łatwe. W moim przypadku świadkami są żona i w jednym przypadku to była siostra w czasie świąt. I to wszystko zapewnia nam oczywiście w sądzie przewagę. Ten materiał dowodowy należy gromadzić, najlepiej jeśli to są filmy. A dziś łatwo je wykonać, bo przecież mamy kamerki w telefonach, prawda? Więc jest to możliwe. I zachowywać te nagrania jako dowód dla sądu. Natomiast nie możemy też wkraczać na posesję sąsiedzką bez wyraźnego powodu, na przykład kiedy jest zagrożone, kiedy jest zagrożone życie lub zdrowie, bo sąsiad na przykład yy, zapalił coś w mieszkaniu, czy jego działania, zachowania mogą także stanowić zagrożenie dla innych lokatorów, tak? Ale bez powodu, jeżeli wchodzimy na czyjąś posesję, dopuszczamy się łamania prawa. Jest jednak coś takiego właśnie, to o czym mówiłem przed chwilą, przypadek wyższej konieczności. I nasze działania są usprawiedliwione, kiedy wkraczamy na posesję. Jak na przykład ktoś wycina jakieś drzewo bez pozwolenia, albo nam zakłóca nocny spoczynek, albo wypoczynek ogólnie, jakieś alkoholowe libacje, zakłócanie spokoju, głośna muzyka, to wtedy w tym momencie wszystkie nasze działania powodują, że zostają wyłączone wszystkie sankcje, które mogłyby być przeciwko nam. Więc nie robimy dla samego nagrywania, ale po to, żeby mieć dowód przeciw nielegalnemu działaniu. I do, oczywiście nie można tych nagrań upubliczniać, tylko zachować jako dowód dla sądu. I w związku z tym oczywiście nie należy wymierzać sprawiedliwości samemu. Takie sprawy ciągną się bardzo długo, a jeszcze sami możemy zostać oskarżeni, tak? Wszystko w ramach przepisów prawa. Czasami, niekiedy są osoby, które decydują się na pójście do mediów i, z, i nagłaśniania sprawy. Uciążliwi sąsiedzi są poważnym problemem. Ja niestety znam to z autopsji.
Rozmawialiśmy dosyć długo, może za długo, ja i moja żona, natomiast już podjęliśmy właściwe kroki. I nawet jeżeli mamy czasem przypadek, który wydaje się beznadziejny, bo y, sąsiad, który na przykład utrudnia mi życie, ma piątkę dzieci, w tym troje bardzo małych, ale niekoniecznie, bo jeżeli te dzieci nie śpią, są świadkami libacji i są demoralizowane w ten sposób, a sąsiedzi jeszcze sieją zgorszenie dodatkowo i naruszają tak zwany mir domowy, i jeżeli jeszcze mamy dowody świadków, wtedy sytuacja wcale nie jest beznadziejna. Dlatego też zachęcam do działania. W następnym nagraniu będę jeszcze rozwijał temat naruszenie, ta, naruszenia miru domowego. Będę mówił o immisjach tak zwanych, a jeszcze w kolejnych nagraniach będę mówił o, o tym, czym jest donos, czym jest skarga. Więc zapraszam niebawem na kolejne nagrania. Dzisiaj już dziękuję za uwagę. Życzę Państwu, żebyście nie mieli kłopotliwych sąsiadów, a jeżeli ich macie, żeby udało się załatwić sprawę polubownie, natomiast jeżeli nie, są już koniecznie, konieczne inne środki. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.